Popełniła falstart. W związku z tym zostali zawodnicy zdyskwalifikowani. Uwaga, start do serii drugiej, 400 metrów przy skoczki kobiet.
Patryk, spokojnie już, już tam się ten. Za dużo Danielu, tak? Patryk. Uważaj! Stój, Patryk! On coś skoczył w ogóle. I ten. Powiedział, że wymiesza go znowu. Tak.
Podaję oficjalne rezultaty. 100 metrów mężczyzn, seria druga, wiatr plus 2, 0. Dwójka zawodników biorąca udział w rywalizacji. Marcin Durych, KL Lechia Gdańsk 12,43. Miejsce drugie Maciej Sejnowa, KL Gdynia 12,68. Seria trzecia, wiatr plus 2,4 metra na sekundę. Krzysztof Włos, KL Gdynia 12,76. Miejsce drugie Dominik Jakubowski, KL Gdynia 14,36.
Ładnie.
Biegaj, Basia!
I zawodniczki na 400 metrów przez płotki mają do pokonania jeszcze jeden płotek i z numerem
Biegaj, Basia! Biegaj! Biegaj! Mocno!
Dawaj, Baśka!
92 zwycięża serię drugą z wynikiem minuta 6,52. Nowy rekord życiowy Barbara Jankowska, Pojezierze.